Tam był Mata, czy mi się wydawało? To nie jest Mata przypadkiem? Ten blond? Ten blond to nie jest Mata? Ja sobie przejdę. Najwyżej będziecie mieli pozdrowienia nawet od młodego Maty. A nie. Nie, dobra. To jest Zbyszek ze Zdrójca. Ja mam szybkie pytanko. Kiss or slap?
Ciebie?
No? Już.
Nagrywasz to?
Ale to tam mogę z przodu, czekaj. Na mnie jest, na mnie jest. Ale czuję, że chcesz mi zajebać. Jak chcesz to zrobić, to zrób 600, więc lepiej dać buzi.
A ile damy czasu?
Kiss or slap.
Ale tak, żeby nie było mnie widać.
No dobra, no nie. No jest na mnie, no jest.
Nie, bo będzie
Na mnie, nie, nie. Jest to gdzie? A kiss or slap? 1-1! Miłego wieczorku życzę. Hejka. Dobra. Gdzie jest? Gdzie jest Tonias? Już?
Zabijamy.
Serio? Serio?
Zmieniają hasła.
Ja pierdolę. Kameraman. No dobra, widzowie.
Ja kurwa tyle osób już się
Ja spotkałem Natsu. Dobra, ogólnie tak. Zawijam. Ale jeszcze zrobię wam streama z podróży. Nie no, Tony stracił telefon, czajcie to? Ja pierdolę. Ten człowiek jest taki pechowy. Ten człowiek jest kurwa taki pechowy. Olałeś widzów? Pierdolnij się w łeb, stary. Ja nie mówiłem, że będzie live do 6 rano czy do którejś. Zrobiłem stary live'a przez prawie 6 godzin. Tylko z jedną się przelizałeś? Stary, nie, żadna mnie nie chce. Hej! Hej! No i chuj. Nie chciała ze mną zagadać.
Zostań wrócisz Uberem? Nie, ja nie zostawiam swoich ziomali. Nie zostawiam swoich ziomali, wiecie? W sensie, jak już z nimi przyjechałem, to nie mogę wrócić samemu, wiecie? Ja nie znam Warszawy też. 600 osób i kończę. Będzie więcej, mordeczki. Będzie więcej. Jutro może zrobię też live'a. Także spokojnie. Jutro też zrobię live'a. Ej, ale czekaj! Ja mam w plecaku, kurwa, telefon jego!
Nie!
No!
Gold!
Ja zapomniałem.
Chyba żartujesz. Serio?
No.
On wszystkie hasła zmienia.
Przypomniało mi się dopiero jak widzowie.
Ja pierdolę.
Nie, bo to iPhone'a.
Nie.
Jego?
Bo to iPhone'a.
A, dobra.
Zgubił iPhone'a, a tego to okej, a iPhone'a nie masz, nie?
Nie.
Ja też wezmę, ja go biorę.
No zabierz go. Już myślałem, że... A to co? Zostajecie jeszcze?
Nie, zabijamy, zabijamy.
Nie, my zabijamy.
No to ja nie, ja jadę z wami, no bo co?
A, no dobra, no.
A kiwka jest?
Kiwka poszedł do domu na samym początku. Bo w ogóle nie przyjechał tu.
Wszyscy w domu, reszta.
Dramat stypiarze jebani.
No.
Do rana, piechotą będę szła.
Czyli ten ważniejszy.
Ej, ja muszę pochwalić się,
Wiem, pijesz? Nie wiem. Idę jeszcze poatakować. Dobra, ile jeszcze mam czasu na atakowanie?
6 minut max.
No to idę atakować. Do rana, piechotą będę szła. Cześć. Masz ogólnie... Mogę... Czemu powiedziałeś nie? Ale miłym i przystojnym streamerem. Nie potwierdzasz tego? Dobra, w skali od 1 do 10.
Dlaczego ja jestem na streamie? Czy to jest na Twitchu?
500.
To jest na Twitchu?
Na YouTubie, bo na Twitchu miałem bana.
Witam stream.
Ej, ale jak się na imię? Ja chcę zmienić twój mindset na temat wszystkich ludzi.
No ty już nie zmienisz naszego mindsetu, bo dzisiaj to już kurwa nie.
Jesteś piękną, inteligentną kobietą i myślę, że masz otwartą głowę. Filip jestem. Dobra, ale masz zimne ręce.
Dominika.
Dominika, Dominika.
Kochani na streamie.
Woo! Dominika, masz jaką przykrą sytuację ze streamerami?
Jeszcze nie. Znaczy...
A dobrą?
O nie, o nie. Nie ciężko powiedzieć.
Nigdy nie byłem na streamie.
Na streamie?
Ja byłam.
Występować?
Że? Nie, nie. Sam?
To jest mój debiut.
Ale jaki dobry! Dobra, co cię najbardziej wkurwia w facetach? Jedziesz. Jedna, ale top rzecz, najgorsza rzecz.
Boże, nie wiem.
Ja ci nie będę podpowiadać, a...
No ona, nachalność,
To nie? To ja. <laughs> Nie. Tobie, co cię najbardziej wkurwia w mężczyznach?
O kurwa, co nie? Łatwiej byłoby mi wymienić, co nie.
Co cię nie wkurwia?
To też będzie ciężko.
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę, teraz jestem na takim etapie, że...
Dobra, to jaki jest wasz typ faceta?
Odłącz streama, bo to... Dostaniesz następnego bloka.
Wstydzicie się?
Nie, dostaniesz następnego bana po prostu.
Nie, możesz śmiało mówić, jesteśmy na YouTubie, możesz.
A na YouTube wszystko
Ale to jutro będę siebie oglądać.
Ale nie jesteście feministkami?
Takimi zagorzałymi? Nie.
Nie mówię o swoich poglądach na streamach. Po prostu mam doświadczenie.
Dobra, to inaczej. Uważacie, że istnieje równouprawnienie w Polsce, czy nie?
Nie.
Kto według was ma gorzej, kobieta czy mężczyzna?
Zależy.
Zależy, to mocno zależy.
A nie uważacie, że właśnie w aktualnych czasach kobiety mają delikatnie lepiej, mają dużo więcej benefitów?
Pod względem nawet imprez, że na przykład często jest takie coś, że kobiety mają na przykład za darmo wejście, a mężczyźni muszą płacić. Wiesz, takie...
Za darmo wejście, jakby.
Proszę mnie zabrać.
Explosion?
Ja pochodzę ja mieszkam w Gdańsku i tam jest bardzo często na przykład jak to się nazywa?
Malik. O!
Czekaj. Ladies Day, czy coś takiego, Ladies Night, coś takiego.
Ja nie wiem, gdzie ty chodzisz.
Nie ma w Warszawie coś takiego jak Lady Night? Ladies Night?
Pewnie jest, ale my tam nie chodzimy.
No, w jakichś takich explosion, coś takiego pewnie jest.
No dobra, ale na przykład patrz. Wiem, że to jest zbyt przyruchany temat, ale patrz, jak kobieta uderzy faceta, jest normalne, nie? Ale jak już na odwrót, to nie jest to normalne. A ja uważam, że przemoc jakakolwiek nie jest normalna, nie?
Nie no, teraz coraz bardziej jest tak, że jak kobieta uderzy mężczyznę, to już się robią takie dymy, więc.
Ale dalej to jest akceptowane.
No, dalej jest bardziej normalizowane niż jak facet babę.
<clears throat> Dobra, dziewczyny. Muszę to zadać.
Stypę robimy na streamie, ale masz dziwne ujęcia na tym streamie.
Sorry.
Nie no, kurwa, masz od góry, od góry.
Zmęczyłem się. Ostatnie mam pytanie. I spierdalam.
No.
Szybko, nie? Poszło. Kiss or slap? Serio? I też taka będziesz?
Nie, slap. Ale wyłącz kamerę, bo...
Dostanę pozew.
Nie, nie dostaniesz, lekko możesz.
A dlatego zapytam, czy nie wolno
Niedobrze, bo już o dwa byłem do przodu i teraz jestem na równo. Niedobrze.
Powodzenia dalej.
Dziękuję. Miło było poznać Dominika. Również miło było poznać Dominika. Trzymajcie się, pa! Dobra. One nie chciały gadać. Znaczy od dłuższego czasu, ale czasem niepotrzebnie, kurwa, ciągnę. Czasem niepotrzebnie ciągnę.